Happiness, more or less, it's just a change in me, something in my liberty. On my mind. Happiness coming and going. I watch you look at me, watch my fever growing. I know just where I am. But how many corners do I have to turn? How many times do I have to learn? All the love I have is in my mind. But I'm a lucky man with fire in my hands. Happiness, something in my own place. I'm steady naked, smiling, I feel no disgrace with who I am. Happiness coming and going. I watch you look up and watch my fever growing. I know just who I am. And how many corners do I have to turn? How many times do I have to learn? All the love I have is in my mind. I hope you understand. I hope you understand. Oh, yeah. No, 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 no. Happiness, more or less, it's just a change in me, something in my liberty. Happiness coming and going. I watch you look up and watch my fever growing. I know, oh my mind, oh my mind.
On my mind. On my mind. Now, now, got love that never dies. I love that never die. No, no. Oh, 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 I love you, man. It's just a change in me, something in my liberty. It's just a change in me, something in my liberty. It's just a change in me, something in my liberty. Oh my, my. Oh my, my. It's just a change in me, something in my liberty. Oh my, my. Yeah, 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 yeah.
Ka mana kedah ka saha, kapaksa kajual sora. Indung bapa teu usaha, kapaksa kuring ngajual sora. Sugan we ladang sora tiasa naik haji ka Baitullah. Ibu amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ka Mekah ka tanah suci. Kan kade ulah boga emutan di Mekah ka tanah suci di urang tanah.
Znajdujemy się właśnie w miejscu, gdzie powstaje brązowy cukier. Aby go uzyskać, musimy wspiąć się na palmę i naciąć jej pień. Aby uzyskać około dziesięć kilogramów takiego cukru, musimy naciąć dziennie około trzydziestu palm. Po uzyskaniu miąższu palmowego gotujemy go, aż woda wyparuje. Następuje wtedy proces krystalizacji. Tak wygląda skrystalizowany cukier.
Tutaj lokalny artysta struga z drewna kukiełki. Em, przygotowanie takiej kukiełki zajmuje około dwóch tygodni wraz z uszyciem ubrań e, i z malowaniem. E, potem możemy oglądać różne teatrzyki. Zobaczmy, co one potrafią.
Dewa-dewa pada sulaya. Ieu teh mangrupakeun ciciren goreng pikeun kadewan ku hal kitu anjeun salaku ulah tamtama. Mangkayatna nyalu mampah inco yang Gatot Kaca. Cing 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 cu. Hahaha. Sae kerta bila jangan jangan hapunten we. Paratus kagara wasana payangan. Ulah saling malum kasep nuhun nuhun nuhun. Hahaha. Calik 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 calik. Nampe melulak sakedik kabinahan. Ka pangersa Kang Mas Bomantara Malawi. Ayo.
When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, and the bullets catching her teeth. Life goes on, it gets so heavy, the wheel breaks the butterfly, every tear a waterfall.
In Indonesia, we are we have a tropical country, yes, and we have the same time. And then, especially in the village, especially in Sumatra and Java, we produce uh, rice, the biggest rice in our country, yes. So almost in the countryside of Indonesia, we have rice field. But like here, not all the
Jesteśmy właśnie na farmie ryżu, gdzie mają tutaj trzy odmiany. Brązowy, sticky, czyli klejący, biały, no i zwykły nasz tutaj. O. Są dwuetapowe zasiewy. Pierwsze sieją na suchej y, powierzchni. Kiedy odrosną mniej więcej do takiego wzrostu, przesadzają je na teren mokry, który jest całkowicie zalany. Są co trzy i pół miesiąca zbiory, co daje trzy zbiory do roku. Nie może być za sucho jednak, ani za mokro. Tak więc ostatnio w roku zdarzył się rok, gdzie tylko raz musi mogli zbierać.
Underneath those stormy skies, she said, oh, I know the sun was set to rise. This could be paradise, paradise. This could be paradise. Oh, this could be paradise, paradise. Could be paradise.
Borobudur jest to największy na świecie kompleks buddyjskich świątyń. Świątynia Borobudur to prawdziwy klejnot buddyjskiej architektury. Wspaniała tropikalna stupa zajmuje miejsce obok najpiękniejszych buddyjskich dzieł. Jednak aby w pełni docenić jej doskonałość, należy przejść się po okolicznych wzgórzach, by móc w pełni podziwiać ten budynek.
Borobudur właściwie nie jest świątynią, lecz stupą, czyli budynkiem bez celi, miejsca, gdzie przechowuje się wizerunek Boga.
Stupa ma pięć poziomów, a my znajdujemy się właśnie na jednym z nich. Na każdym poziomie są galerie, które przedstawiają sytuację z życia Buddy. W sumie mamy kilkaset takich jego wizerunków.
And everything you do. Yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you. And all the things you do. And it was called yellow. So then I took my turn. Oh, what a thing to have done. And it was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones turn into something beautiful. And you know, you know I love you so. You know I love you so.
Prambanan jest jednym z najpiękniejszych hinduistycznych kompleksów świątynnych na Jawie. Został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Właśnie za mną znajduje się jedna z najokazalszych świątyń tego kompleksu.
Legenda o księżniczce, która miała serce z kamienia. Bandung Bondowoso, syn króla Boko, zakochał się w księżniczce Loro Jonggrang, ale ta nie odwzajemniła jego uczucia. Los okazał się jednak okrutny i zwycięstwo Bako nad jej ojcem zmusiło piękność do ślubu. Uroczystość miała się odbyć pod jednym warunkiem. Bandung miał zbudować dla wybranki tysiąc świątyń w jedną noc. Książę wezwał do pomocy wszystkie duchy ziemi, A te zabrały się do pracy. Kiedy miały wybudować ostatnią świątynię, zła księżniczka wyrwała ze snu służbę i nakazała rozrzucić wszędzie ziarnka ryżu. Koguty ucieszone wcześniejszym śniadaniem rozpoczęły poranne piania. Zmęczone duchy pomyślały, że nadszedł już świt i odłożyły narzędzia, nie ukończywszy świątyni. Oszukany niedoszły mąż przyszedł wówczas do pięknej księżniczki i zmienił ją w posąg. Odtąd znieruchomiała pod postacią Durgi Loro Jonggrang rozmyśla nad swym losem w celi świątyni śliwy.
For you I bleed myself dry.
Popularnym środkiem transportu w Indonezji jest ulica. Jest tutaj dość dużo miejsca jak na jedną osobę. Dwie też wejdą, ale miejscowi jeżdżą nawet we trzy i cztery. Są y, dwa rodzaje. Jedna jest napędzana siłą mięśni, czyli rower, a druga to motor. Możemy skorzystać także z usług gokarów, czyli powozów wodnych. Są one podobne do brysiek w Krakowie, ale o wiele, wiele tańsze.
Shine. Look how they shine for you. Look how they shine for Look at the stars. Look how they shine for you. And everything you do. Yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you. And all the things you do. And it was called yellow. So then I took my turn. Oh, what a thing to have done.
And it was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones turn into something beautiful. And you know, you know I love you so.
Jesteśmy na obrzeżach krateru Kawah Ijen. Nasz cel ekspedycji został już osiągnięty. Dym wydobywający się z krateru jest dla nas toksyczny, trujący, dlatego używamy takich masek, aby chronić się od toksyn.
dwieście kilometrów stąd znajduje się przetwórnia siarki. Tam jeden człowiek potrafi przetransportować dziennie aż do stu sześćdziesięciu kilogramów siarki. Pokonuje naszą trasę dwa razy dziennie, no, niosąc maksymalnie do dziewięćdziesięciu kilogramów. Jeden kilogram siarki jest skupowany za dziewięćset rupii, czyli około dwadzieścia pięć groszy. Najlepsi są w stanie zarobić do czterdziestu pięciu złotych dziennie.
But I'm a lucky man with fire in my hands. Happiness, something in my own place. I'm steady naked, smiling, I feel no disgrace with who I am. Happiness coming and going. I watch you look up and watch my fever growing. I know just.